Dzień dobry, z tej strony Krzysztof Omieczyński.
Tomasz Piłat, dzień dobry.
Podczas dzisiejszego WAGO Expressu przedstawimy Wam grupę złączek dedykowanych do modułowych rozdzielnic budynkowych. Są to złączki piętrowe IEK, idealne do rozdzielni budynkowych.
Dzięki, Krzysztof, że przedstawiłeś temat, o którym dzisiaj chcemy porozmawiać. Natomiast proszę Cię, jakbyś mógł mi przybliżyć, jaki jest w ogóle sens stosowania złączek listwowych w rozdzielnicach?
Tomku, jak wszyscy widzimy właściwie pracujący w branży, obecnie wykonywane rozdzielnice budynkowe są coraz większe, coraz bardziej rozbudowywane. Pojawiają się tam elementy automatyki, elementy instalacji inteligentnych budynków. W związku z tym wzrasta ilość komponentów, które są w te rozdzielnice wbudowywane, a co za tym idzie, naturalną koleją rzeczy jest to, że sprowadzanych tam są już nie pojedyncze przewody, nie dziesiątki, a wręcz czasami setki przewodów. To z kolei wymusza od instalatora, żeby instalacja była wykonana w jasny, czytelny i przejrzysty sposób.
Jakbyś mógł nam przybliżyć, na czym ta przejrzystość wykonania instalacji w rozdzielnicy polega?
Realizujemy to w bardzo prosty sposób. Złączki IEK są złączkami piętrowymi. Na jednej złączce mamy skupione trzy potencjały i taka podstawowa złączka, do niej przyłączamy tradycyjny obwód jednofazowy. I po zamontowaniu tego przewodu nie ma możliwości pomylenia się, który przewód należy do którego obwodu. W dodatku złączki te zajmują 3 razy mniej miejsca niż tradycyjne złączki przelotowe. No i co tu jeszcze bym dodał, to dzięki zastosowaniu tych złączek zyskujemy znacząco na czasie przy podłączaniu tych przewodów.
Tutaj zaciekawiłeś mnie, mógłbyś powiedzieć, w jaki sposób zyskujemy czas?
To bardzo proste. Spójrzmy może na znane, myślę, powszechnie stosowane szybkozłączki. One wykorzystują technikę sprężynową push-in, która polega, podłączanie przewodów do tej technologii polega po prostu na włożeniu przewodu do złączki. Podobną technologię zastosowaliśmy w złączkach piętrowych IEK i spójrzmy, tutaj zarobiony przewód w bardzo szybki, nie wymagający jakiejś siły i żadnych narzędzi sposób podłączamy do złączki. I dzięki temu w efekcie w bardzo szybki i prosty sposób uzyskujemy bardzo estetyczną i czytelną instalację w rozdzielnicy.
Rozumiem, że przedstawione tutaj wszystkie przez Ciebie argumenty znacznie skracają czas wykonywania układu.
Tak, zdecydowanie, Tomku. Potwierdzają to liczne rozmowy z naszymi instalatorami, klientami, którzy już zastosowali ten system i mieli przyjemność serwisowania tego serwisu. To oni właśnie podkreślają, że główne cechy i zalety tego systemu to jest właśnie duża przejrzystość i bardzo duża oszczędność czasu przy prefabrykacji.
Masz rację, dzisiaj faktycznie wszyscy cierpimy na brak czasu.
Trudno się z tym nie zgodzić, Tomku.
A jakbyś tutaj jeszcze jedną rzecz powiedział, bo w moich spotkaniach z kolei z wykonawcami stawiany jest taki argument, że złączki piętrowe IEK są fajne, zapewniają te wszystkie elementy, o których tutaj mówiłeś, zwrócił uwagę, ale są drogie.
Nie, nie, Tomku. Spójrzmy jeszcze raz na nasze złączki. Złączka IEK jest złączką trójpotencjałową, piętrową i ona jest tańsza niż suma odpowiadającej tej złączce trzech pojedynczych złączek: fazowej, niebieskiej i żółto-zielonej ze stopką metaliczną.
Okej, to faktycznie jest to argument. Natomiast wspomniałeś tutaj jeszcze o złączkach jednopotencjałowych, złączkach trójpotencjałowych. Czy to jest zrozumiałe dla przeciętnego instalatora? Czy to nie jest skomplikowane w jakiś sposób, wykonanie rozdzielnicy w oparciu o ten system?
Znowu nie, Tomku. Ten system jest naprawdę bardzo prosty i nieskomplikowany. Jak możemy spojrzeć, on składa się raptem z pięciu elementów. Dwóch złączek, ścianki końcowej i dwóch mostków. I dzięki zastosowaniu raptem tych pięciu elementów możemy budować dowolnie duże i skomplikowane rozdzielnice budynkowe.
Krzysztof, skoro mówisz, że to jest tylko 5 elementów, czy mógłbyś je po kolei w jakiś sposób scharakteryzować, opisać?
Proszę bardzo, przyjrzyjmy się pierwszej złączce. Serce systemu. Złączka 2003 76 46, złączka trzypiętrowa, trzypotencjałowa, najbardziej przydatna do podłączania klasycznego obwodu jednofazowego. Kolejna złączka to 2003 76 42, złączka dwupotencjałowa o tej samej architekturze co poprzednia złączka. Umożliwia, to jest dopełnienie poprzedniej złączki, umożliwia tworzenie układów trójfazowych oraz realizowanie funkcji specjalnych, takich jak na przykład podłączanie rolet, podłączanie oświetlenia. Obydwie te złączki służą do podłączania przewodów w zakresie AS do 4 mm² I jak dobrze wiemy, to bardzo rzadko w budownictwie spotykamy się z większymi przekrojami przewodu. Kolejny element to ścianka końcowa. Każda złączka jest złączką otwartą, więc w pewnym momencie musimy ją zaślepić i temu służy właśnie ścianka końcowa 2003 76 92.
I na końcu mamy dwa mostki. Mostek 2002-400 i 2002-423. Dzięki dwóm tym mostkom w bardzo prosty i szybki sposób możemy powielać potencjały zerowe i fazowe, jeżeli zajdzie taka potrzeba. I właśnie raptem tylko te 5 elementów tworzy całość tego systemu, co też może potwierdzić po rozmowach z naszymi instalatorami, że oni sobie też cenią, jakby, że ten system nie jest zbyt rozbudowany i prosty.
Faktycznie 5 elementów to niedużo jak na tak bardzo skomplikowany system, który daje nam tak dużo możliwości.
Teraz chcielibyśmy jeszcze Wam pokazać kilka dobrych praktyk, które mogą być przydatne przy Waszym starcie przygody ze naszymi złączkami IEK.
Jeżeli budujemy system w oparciu o złączki listwowe IEK piętrowe, w pewnym momencie spotkamy się z problemem, że w jakiś sposób potrzebujemy zmostkować potencjał neutralny. I tutaj pewna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Obciążalność złączki IEK 2003 76 46 jest taka sama jak obciążalność przewodu, który do niego maksymalnie możemy doprowadzić. Czyli możemy doprowadzić przewód 4 mm kwadrat, którego obciążalność to 32 A i taką samą obciążalność ma złączka. Natomiast mostki, które tam żeśmy wcześniej opisywali, które są wygodne, które umożliwiają nam uzyskanie tych wszystkich funkcji, mają obciążalność 24 A. To w tym przypadku, żeby uniemożliwić przeciążenie mostka, czyli w pewnym momencie, żeby nie uzyskać gdzieś na którymś obwodzie, że mamy maksymalny prąd, który jest wyższy od nominalnego prądu mostka, nie wolno podłączać przewodu neutralnego do skrajnych złączek. Przewód ten należy podłączyć do środkowego elementu w budowanym bloku. Natomiast jeżeli chcielibyśmy uzyskać obciążalność mostków taką samą jak obciążalność toru prądowego, w tym momencie możemy zastosować pewną taką sztuczkę, czyli między każdą złączkę włożymy ściankę końcową i 2003 76 92 i dzięki temu możemy zastosować mostek o jeden stopień większy, czyli mostek z serii 2004. Mostek taki ma obciążalność 32 A. Stosowanie takiego mostka umożliwia nam zastosowanie takiej samej obciążalności torów, jak i mostka. Uzupełnieniem całego systemu są narzędzia. Zachęcamy do wyposażenia swojej torby czy skrzynki w narzędzie 2009-310. Jest to uniwersalny przyrząd montażowy do obsługi złączek sprężynowych z serii 2002-2016, umożliwiający nam podłączanie przewodów do 16 mm kwadrat.
Kolejnym tutaj elementem, który chcemy Wam przybliżyć, a właściwie zestawem całym, jest zestaw startowy. Jest to przygotowany specjalnie produkt, który umożliwia nam rozpoczęcie przygody ze stosowaniem złączek IEK. Nie musicie całego tego systemu kupować na sztuki. Możecie zamówić sobie taki zestaw o numerze 807 457 i wszystkie te elementy, które podczas dzisiejszego spotkania były przedstawione, ten zestaw zawiera.
Marcin, czy są jakieś pytania?
Dziękujemy. To wszystko, co na dzisiaj żeśmy przygotowali.
W związku z tym, jeżeli by pojawiły się jakieś pytania, to zachęcamy do zadawania je drogą elektroniczną, kontakt z naszymi pracownikami, chętnie Was odwiedzimy, odpowiemy na wszelkie pytania. Z drugiej strony zachęcamy do śledzenia naszych WAGO Expressów na naszym Facebooku oraz kanale YouTube'owym oraz śledzenie naszych aktywności w social mediach. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.